Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie całego display boxa premium z kolekcji Panini FIFA 365 2023. Nie wiem, czy byliście na dużym kanale, rano wrzucałem odcinek z unboxingu paczuszki z niemieckiego Panini. Tam w środku właśnie były te boksy i pomyślałem, a otworzymy sobie całego takiego na mniejszym kanale, bo jeszcze tego nie robiłem, więc zobaczymy, czy uda się trafić 10 różnych limitek, bo mamy 12 limitek, a 10 saszetek, więc na pewno kompletu nie będzie, ale fajnie by było, jakbyśmy trafili każdą limitkę inną. Mi na ten moment brakuje jeszcze Armani. Jest już załatwione w wymiance, ale zobaczymy, czy samemu też uda mi się trafić tą kartę. Ok, 10 saszetek. No i startujemy. W pierwszej mamy logo Chelsea, następnie Second Skin Inter i kartą limitowaną jest Phil Foden z Manchesteru City. To jest pierwsza limitka. Następnie Fans Favorite Bastoni z Interu, jedna z rzadszych kart Fans Favorite. I bazóweczki Brugia, Manchester United, Barcelona, Real, Paris Saint-Germain i Juventus. Saszetka numer 2. Logo Manchesteru City. Second Skin również Manchester City i limitka to Marquinhos z Paris Saint-Germain. I jeszcze jedna specjalna fans favorite Højbjerg z Tottenhamu. A na kartach bazowych Brugia, Manchester City, Inter, Chelsea, Paris Saint-Germain i Manchester City. Saszetka numer 3. Second Skin Brugia, Line Up Juventus i limitką jest Joshua Kimmich z Bayernu. I do tego fans favorite Kante z Chelsea. A na bazówkach Fehervar, Manchester City, Lech, Chelsea, Juventus i Atletico Mineiro.
Saszetka numer 4. Logo Tottenhamu. Line up Fehervaru. I czwarta różna limitka Romelu Lukaku z Interu. Następnie fans favorite Cuadrado z Juventusu. I z bazówek Ajax, Manchester City, kapitan River Plate, kapitan Juve. Oni zawsze razem występują, jedna karta za drugą. Manchester City i Bayern. Więc jak na razie jest dobrze. Saszetka numer 5. Line up Marsylii. Second skin Manchester City, to już powtóreczka. I pięknie Franco Armani Premium z River Plate. Nie miałem do tej pory tej limitki. Na wymiance również będzie, więc jest komplecik już limitek z tej kolekcji. Fans favorite Verratti z Paris Saint-Germain i bazówki Olympiakos, Brugia, Manchester City, Inter, Ajax i River Plate. Saszetka numer 6. Second skin Tottenham, Line up Bayern i kolejna różna limitka Van Dijk z Liverpoolu. I do tego również Liverpool, Robertson fans favorite. Kapitan Barcelony, Olympiakos, Bayern, Barcelona, Tottenham i Olympiakos. Saszetka numer 7. Line up Juve, logo Chelsea i Hulk z Atletico Mineiro. Fans favorite Kimmich z Bayernu. Bazóweczki Brugia, Bayern, Lech, Real, Olympiakos i Liverpool. Saszetka numer 8. Line up Fehervar, logo Manchesteru City i Neymar Paris Saint-Germain. No na razie jest idealnie, każda limitka inna, 8 różnych. Pedro Goncalves ze Sportingu, fansik. I tutaj Marsylia, Chelsea, Marsylia. Mamy Messiego z Paris Saint-Germain, Manchester United i Atletico.
Saszetka numer 9. Line up Ajax, logo Brugi i tym razem już jest powtóreczka. Marquinhos z Paris Saint-Germain, Fansik Karlström z Lecha i bazówki Sporting, Bayern, Tottenham, Inter, Barcelona i Brugia. I ostatnia, 10. saszetka. Logo Brugi, Second Skin Barcelona. No i ładnie, jest z Milanu Rafael Leao, a więc 9 różnych limitek na 12 możliwych, więc to jest dobra liczba. I tutaj mamy jeszcze fansa Llorente z Atletico. A z bazówek Lech, Chelsea, Inter. Pierwsza karta Milanu na bazówce, Mike Maignan, Atletico Mineiro i Real Madryt. Czyli reasumując, moi kochani, na 10 saszetek wpadło 9 różnych limitek. Powtórzył się Marquinhos, czyli brakuje tutaj na pewno Sterling, na pewno ze Sportingu zawodnik i jeszcze jakaś jedna karta. Już teraz sobie nie przypomnę. W każdym bądź razie, no, myślę, że to był dobry unboxing, w szczególności, że wpadła limitka Franco Armaniego. A tutaj, moi kochani, głównie fansy, loga, line-upy. Także jestem zadowolony. Wy również napiszcie, co myślicie odnośnie tego unboxingu i trafionych kart. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.